Witam. Dzisiaj chyba będzie pierwszy taki filmik na YouTubie tej ładowarki, bo no szukałem, nie znalazłem takiej testu tej ładowarki. I taka ciekawostka, na Amazonie jest dużo taniej ta ładowarka akurat niż na AliExpress, a na, jak to się nazywało? Na Alibabie to jeszcze w ogóle za grosze niby, ale co najmniej 10 sztuk trzeba zamówić, nie wiem jak z wysyłką i tymi sprawami, czy tam koszty po prostu, reszta nie jest ukryta w wysyłce. Ale tak czy inaczej, dobra, zaczynamy testy. Ja już ją wcześniej otwierałem, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa. A teraz zobaczymy, czy to tak porządnie w miarę działa. Tak to wygląda. O. W porównaniu do mojej, do laptopa, no jest różnica, ale też swoje waży. Co tu jeszcze mamy? Znaczy wiem co mamy, ale pokażemy. Kabel dość gruby. Znaczy grubszy od tego? No grubszy. O, grubszy to może to jakoś będzie działać nawet. A nie, to nie ten kabel. O, o tej samej grubości. A tam co mam oryginalnie to jest na do 230 W. O, no to ten porównamy, bo to już wiadomo, zasilania to też inaczej pobiera. No, Jakby kapkę grubszy, dobra. To już tam nieważne. Jak się spali, to może zaraz wyjdzie. W praktyce taki kabel wziąłem z stykiem DC 2,5, 5,5 na 2,5, bo jest taki w miarę chyba popularny. Ale ja i tak mam taki nietypowy, ale znalazłem przejściówkę do niego. Taki nietypowy, ja mam wejście tutaj takie do laptopa. To jest niby mini DIN 4-pinowy. Coś takiego. Dobra. Zobaczymy pierwsze testy. Uhuhu. A ją wepniemy od razu w... Ja tu mam poszykowane trochę i więcej rzeczy. Przetestuję na tyle, ile mam sprzętu i siły. Który by tu włożyć? O, weszło. Licznik energii jest. O, zaraz mi się to wyhuśta. Damy radę. No, to też swoje waży. O! Ten dźwięk to jest z tymi uziemieniami. W blokach, w mieszkaniach to różnie bywa. Świeci, świeci. Dobra. O, jednego nie przygotowałem. A nie, mam kabel, dobra.
Gniazdo. O, z tą ostrością to. O, to wredne. O, 40 watów na Huawei SCP nieźle. Ale też szału nie ma. Ale zaraz zobaczymy jeszcze przez kabel, bo to na samym tym, a przez kabel to też jest inaczej. Czasami. Zobaczymy najpierw tam, gdzie ciekawsze, może te, tam gdzie jest power delivery jeszcze, ale zaraz jeszcze sprawdzimy. Jeszcze raz USB A. Oż to blać. To się wytnie. O, i ta kamera w tym telefonie to jak za blisko jest, to nie łapie ostrości. 105 watów. Tu niby 5, oni podają specyfikację 4. Ostrzy się to. Czemu oni to żółte dali? Mój aparat to przy takim żółtym to o, z wielkim bólem. Dobra, zobaczymy na szybko jeszcze. Najciekawsze testy to będą zaraz. O, napięcie to tak pływa. O, no 5 dni zobaczymy pod obciążeniem, bo to obciążenie to nie robota. Pod takim chamskim, niebezpiecznym wtedy się ułoży. O, Wydaje mi się, że najlepiej testować takie ładowarki USB. Teraz, żeby się nie poparzyć. No 40, no 50. Żeby się nie poparzyć, bo to jest niebezpieczne te obciążenie biedackie. Dobra, sobie tam chodzi. Ale to tak jest. Wiadomo. Ubogi oscyloskop. Jeszcze zobaczymy na tym kablu USB A. I zaraz przejdziemy do konkretów. No, za blisko jest, to się dziad nie wyostrzy. O nie. Nagrywane kalkulatorem. Wiadomo, standardowo power delivery nie ma na wyjściu za... Nie, chyba to samo wszystko. Dobra, co ja to miałem? A, dobra, to pierwszy próba na żywca. Mam tu taki kabel. On ma wyzwalacz na 20 V. I zobaczymy, czy to jest takie słabe 100 watów, czy takie mocne. A, no to zostawimy.
Jak ma takie mocne dwa mocne te 100 watów, to powinno laptopa, system się powinien odpalić. Aha, to ja mogę sobie podłączyć cały dzień. No, taka przejściówka, bo naszukałem się tych kabli, żeby takie wyjście od razu mieć. Nie, nie ma. Nie ma tak dobrze. Kupuje się dziwne laptopy, to tak się to kończy. O, co tu się dzieje? 48, 53. Próbujemy system odpalić, którego? O, może być Windows. Na takim jednym module się żaden nie odpalał, pomimo że dało 100 watów. Bo po prostu pewnie ten wyświetlacz nie zdąży tego pokazać, ale pewnie więcej niż 100 watów. Ewentualnie u słabe 100 watów. Dobra. Ale to nie jest takie istotne. Dobra. O. Powerbank mi na rękę poszedł, to szybciej testy skończę. Dobra, to ten wyzwalacz to już kabel z wyzwalacza odkładamy. Zobaczymy ten kabel XT60, jakieś bateryjne wyjście czy coś takiego. Ktoś się może walnąć, baterię podpiąć i 20 V pójdzie na baterię. O! Mi się laptop zaraz nie zjarał. No, chyba tylko w jeden sposób to wchodzi. Zobaczymy. A, mogłem na poborze energii zobaczyć, ile bierze, ale trzeba kabel rozwinąć do końca, bo się cewka jeszcze zrobi jakaś. Zaraz się usmaży wtedy.
O. Nawet kabel ma filtr. O. Jak zrobię to, co chciałem, to tutaj wstępnie odpalę, to damy Windowsa. Tu powerbanka może przełożymy. Może się uda pokazać. 53 waty. O. Dobra, to zrobimy pierwsze obciążenie. Uj, coś pogrzebałem. Pierwsze obciążenie będzie dwa na raz grafikę. Gdzieś ta ładowarka trochę tu mi wadzi, pomimo że mała. Dobra. Trochę bałagan jak zawsze. Formarka. Jeszcze by się przydało ten kabel zwinąć. Dobra. GPU. Widać to? O. GPU stress test. O, jakiś warning. O, 130, 127 watów. O. Dobra, to uciągnął. Tum, tum, tum. Teraz jeszcze drugiego. I zaraz jeszcze jak na tym się nie wywali drugim, to jeszcze zaraz. Co to jest? Custom. Ja wtedy miałem tak. I chyba tak. Nie wiem, o co tu chodzi, ale dobra. Teraz pójdzie konkret. Przez przypadek kamerę wyłączyłem, ale o, jest jak byk. 180 watów. To teraz damy jeszcze, podepniemy pod niego powerbanka jeszcze i zobaczymy. No, już jest lekko ciepły. O. Podłączymy powerbanka i zobaczymy. O, może tak.
Zobaczymy. Niby powinien 200 dawać, teraz 184. 200 dawać, jak jest C podłączone i te XT60 powinien 200 do 200 z jednego dawać, a do drugiego do 100. Ciekawe, jak to wygląda w praktyce. Czy on zaraz laptopa mi nie wyłączy, czy zmniejszy wataż na... No i oczywiście kurde na odwrót. Co tu mamy? 19 V. O, 94. O, jeszcze chodzi, a tu jak? O, i razem mamy 273. Trochę pochodzi. 19,3 V. Tak, kurde. 4,5 ampera. 19,3 V, 94 W. No, ale 270 W. 270 W, a powinien 300 dać z obu. No, ale teraz to wiadomo. Też nie wiem. 95 W, no nieźle. Nie ma tragedii. Tu ma laptop, no to na laptopie to jest 180 gdzieś 5, to maksymalnie co mi się udało wyciągnąć. O, zobaczymy, jak ona ciepła. No nie jest bardzo ciepła. 185 na maksa mi się udało wymyślić obciążenie na tym laptopie. Pomimo, że zasilacz jest do 230 watów. 270, 95. No to gdzieś tyle co było, ale te 100 coś nie może. Czemu tu spadek jest napięcia? 9,4. Nie no, ten kabel jest dość niezły. Poładowałem tym kablem tu na 100 watów. To się tak trochę dławi.
A furmark chodzi? Może furmarka zobaczymy. Jak się nie wyświetla, to może wtedy tak nie bierze mocy. Musi się faktycznie... O! Faktycznie. O, teraz to dostał. 260. Nie. Chyba nie. Nigdy nie wiem, czy to nie jestem pewien, czy to ta grafika się faktycznie obliczenia wykonują na grafice dalej, nawet jak to jest zgaszone, czy wtedy nie. Jak jest zminimalizowany na przykład taki format, czy dalej on mieli, czy jest jakoś mniej obciążony. Dobra, 207. No to 270, ona jest na 330 watów, ta ładowarka 270 co najmniej wyciąga. Nie ma tragedii. Najgorzej to jakby się po prostu wyłączyło dziadostwo. Bo by trzeba było godzinę potestować coś takiego. O, nawet momentami 94. Kwestia czy 19, 4, 94,5. A spadek napięcia jest. Trochę by zapas napięcia dali. Ale weź to wszystko upchaj w takie coś. Także nie jest to takie złe, jak za 360 zł. Dużo konkurencji to nie ma, a konkurencję ma. No to tylko taka cena jest chyba na Amazonie. A konkurencja ma jeszcze drożej niestety, ale też nie ma, szału nie mają, bo jest ładowarka na przykład 330 W, ale nie ma wyjścia. A mój telefon ma protokół pumpexpress, no i niestety tylko musi być za na C. I nie wiem, czy tak Quick Charge tak samo nie ma, bo Huawei'a przynajmniej do której wersji, nie Huawei, tylko Xiaomi tam do której wersji. Dobrze, to chyba będzie, zakończymy, bo się usmaży ten laptop nieszczęsny. Mimo że tam ciekły metal ja dałem, ale on też ma swoje granice. 254 teraz jest. Nie. 266.
Co to jest? 94, 96 W, 95. Ale to jest przez to napięcie, że nie ma tych 20 V. O. Ciekawe jakby było, jakby go bardziej obciążyć. Czy by był większy spadek napięcia? Czy by utrzymał te 95, czy nie? No nic. To także to tak wygląda. Gdzie pierwsze testy ładowarki, no. No kurczę, jak oni to zrobili, że to nawet... Nie, tu nie ma wentylacji. Że to nawet nie jest... To się nawet porządnie nie nagrzało. Chyba że się kisi te ciepło w środku i potem będzie po miesiącu sru. A, no zobaczymy. Ach, ta ostrość to. Pozdrawiam na razie.